Cześć, ja jestem Yuno i zapraszam wszystkich bardzo serdecznie na drugi odcinek z serii Zagrajmy w DreadOut. Co? Co? Słyszeliście? Słyszeliście to, co ja? Ja słyszę jakieś chrapanie. Czy tylko ja słyszę chrapanie? Mogę tu wejść? Eee, czy tu coś jest? Ej, nie, ja się za bardzo boję. Ja nie chcę w to grać. Nie. Po prostu nie. E, dziwnie to światło chodzi jakoś tak. Czy ona na coś patrzy, czy mi się wydaje kompletnie? E, nie, ja po demo za bardzo się boję. O, coś tu jest napisane. E, słyszę dziwne dźwięki. Co? Czyli pusta klasa, tak? E, to chrapanie jest coraz głośniejsze. Tu jest jakaś klasa. Nie. E, coś tam leży dziwnego. E, tu są drzwi. Czemu są zamknięte? Co to jest? Czy to jest zmutowany wielki pies? E, to żyje? Ej, tu są klucze. E... A! Co jest? To jest chrumek! To... O, chrumek chce mnie zabić? E, możemy chrumka zabić? O, o. Wow. Jakieś osiągnięcie, ale nie zdążyłam przeczytać. Co? Co? <laughs> W ogóle co to było? <laughs> Świetnie. Oczywiście ona nie podniosła tych kluczy. Ej. Ja słyszałam... Gdzieś słyszę raciczki.
Raciczki. Dobre sobie. To, to było ogromne. Może drzwi się otworzyły? Nie. Czy ja mam iść za tą bestią gdzieś tam? Ale dobra, przynajmniej wiemy, że tak jak w Fatal Frame, um, kamera ich krzywdzi. Znaczy te duchy wszystkie. Kamera jest dla nich zabójcza. Dobra, to wiem. O nie, damska toaleta. Nie. Nie, nie, nie. A, straszne dźwięki. Będziemy odważne. Znaczy ja i Linda. Ona ma na imię Linda, prawda? Dobrze zapamiętałam? Jezu, ale straszne warunki mają w tej szkole. Co to w ogóle ma być? E, dobrze, że nie możemy się przyjrzeć w tym lustrze. Bo nie podobają mi się lustra na horrorach. Nigdy. Ej, a jak bateria nam padnie? To pewnie będzie źle. Na razie to jest męski kibelek, tak? Miejmy nadzieję, że nie będzie tutaj toalety dla chrumków. Jezu. Nie, w kabinie takiej na pewno by się nie zmieścił taki wielki świniak, co? Ale świniak, naprawdę? No fakt, no, wystraszył mnie, ale nawet najgorsza jump scenka na świecie jest w stanie mnie wystraszyć. No i mamy jakieś schody ku górze. Nie wiem, co tam jest. Ani tym bardziej nie wiem, co jest na górze. Eee... Jezu. Czym ty jesteś? Co? O, chrumek! O, dobry chrumek! Dobry, dobra świnka. Weź, może umrzyj. Ej, to ma ludzką twarz w miarę. Eee... Eee... Nie rozumiem tego. Czy tylko ja tak bardzo nie rozumiem tej gry? I co? Słyszę dzwoneczki. Chrumek nie wie o moim istnieniu jeszcze. Znaczy nie, już się dowiedział, że, że jestem, ale... Mogę zam... Nie, nie chcę zamykać za sobą drzwi. Będzie trudniej uciekać. Dziewczyno, nie blokuj się, proszę cię, na ławkach żadnych. O, tu coś jest. O, mogę coś wziąć. Co to jest?
Autentyczny i dżenglot? Jenglot? Co? Co to jest? Pewnie jakieś dziwne coś. Ej, ja chciałam... Może mam to w... E, tutaj gdzieś. Ej, gdzie jest mój jenglot, dżenglot? Moje coś. Ej! Nie zdążyłam przeczytać. Ale nie, nie wiem, co to jest. Ale ja to chcę jeszcze raz. Czy na ławce jest... Nie, myślałam, że jest napis DreadOut wryty. Czy ja słyszę świnkę? Przynajmniej nie widzę świnki. To jest dobre, ale te, te dzwoneczki. Ja wiem, że one będą chciały mnie zabić z czasem. I, i wiem, że coś na pewno na mnie wyskoczy. Teraz gra daje mi takie złudne poczucie bezpieczeństwa i spokoju, ale ja wiem, że ekran robi się biały i ja wiem, że tu coś jest. Coś wyskoczy mi na ryj zaraz. A ja krzyknę a, a! Co? No właśnie. Ale coś się zmieniało. Może świnka gdzieś tam sobie biega, co? E... E... Co, co to jest za dźwięk? Nie? Nic. Nic. Jakiś szczur. O, jakieś drzwi kolejne. O nie, otwarte. To mi wygląda na miejsce do walki z bossem wręcz stworzone. Czy w tej grze są bossy? Czy w tej grze w ogóle jest walka? E, nie wiem. E, straszne. O, drzwi są otworzone. I jest jakiś zapis. E, ja się boję, gdzie ja wyszłam. Nie, nie, ja nie chcę tu być. Nie chcę tu być. Zabierzcie mnie stąd po prostu. Tu coś jest. O, tu byłam. I, i może... O, Chrumek! Chrumek! Uciekaj! <laughs> Ej, czy Chrumek mnie zabił? Nie, nie zabił mnie. <laughs> Tam sobie spaceruje świnka jedna. Eee, co to było? To znak, że ja powinnam chyba iść tam, skoro jak idę tam, to mnie atakuje świnka, wiecie? Tak mi się wydaje. Boże, z-, cała się spociłam normalnie przez głupią świnkę. Dobra, nie ma świnki. Tu. Tu może coś być, wiecie? Szafa. Mogę otworzyć? Nie, nie mogę otworzyć, ale jakieś muchy latają. Jak na mój gust, to tutaj mogą być ukryte zwłoki. Jakichś może ludzi, bo to szkoła chyba. Może to szkoła dla świnek. O, o, coś jest. Malam Satu Suro. Aha, jakiś festiwal miejscowy. Fajnie. Obym się na niego nie musiała załapać. E, troszeczkę pobiegnę, tylko nie wiem, czy głośne kroki nie zwabią chrumka. Tam jest teraz. Widzę cię, świnko. Może świnka nas prowadzi, co? Tylko mamy uważać, żeby nas nie zabiła przypadkiem. Ale mamy za nią może podążać. I w ogóle zdobywamy jakieś dziwaczne rzeczy. Nie, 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 nie. Biegnij, świnko, biegnij gdzieś. Ej, ona zajdzie mnie z drugiej strony. A gdzie były schody na górę? Bo ja bym chciała już stąd iść. Nie wiem, o, tu są jakieś. Pójdziemy teraz na górę, bo już dół mi się znudził i to kompletnie. Świnka? Nie wiem, gdzie jest świnka, ale tu są drzwi. O, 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 o. Nie! Słyszę świnkę bardzo blisko. Idę na górę, idę, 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 uciekam, uciekam, uciekam. Aha. Za daleko nie ucieknę. Gdzie jest świnka? Gdzie jest świnka? Czy ona patrzy na świnkę? Nie wiem, na co ona patrzy. Tu są inne schody. Idę tu. Dobra, czyli dowiedzieliśmy się, że jest jakiś festiwal. Że jest jakiś Jenglot, Jenglot, czy jak to tam się czyta. I pewnie się ośmieszam, bo to pewnie jakieś słowo ludzkie, normalne. Dobra, jesteśmy już na górze, wow. E, to pewnie mogę otworzyć, tak? Nie, zamknięte z drugiej strony, proszę bardzo.
Mm, co? Nie no, w sumie na razie jeszcze nic strasznego się nie działo. Aha! Dobra, czyli i tak mam zejść na dół. Bo ja kojarzę, że gdzieś były schody. Tak, e, pamiętam, na górę i ja nie poszłam wtedy na górę, tylko poszłam sobie na dół, bezpiecznie. Tu coś może jest, nie? Nie. Tu chyba były gdzieś. Zamknięte z drugiej strony, jaja sobie ze mnie robicie. To na mnie poluje świnka, a ja tutaj muszę jeszcze od drzwi do drzwi biegać. To jest chore po prostu. Aha, a to jest zawalone. A, czyli tu było jedno wejście. Dobra, rozumiem. Mhm. Byłam tu. Jakieś pamiętam schody na górę. Bo jeśli mam być szczera, to już się trochę gubię, ale dobra. E, chyba powinnam się uciszyć. A zaraz, dzwoneczki to my słyszymy, jak e, świnka się zjawia, tak? Jest tam świnka? Nie, ale widzę tam coś innego. E, spróbuję temu czemuś uciec. Ej, co to jest w ogóle? Nie wiem. Olejemy. Idziemy na górę. Ojej. Długie, wielkie korytarze. Ten jakiś wydaje się krótszy i może nic tu nie ma. Aha. Jest. Jest wejście, znaczy zakręt. A za zakrętem dziwne rzeczy są. Jezu. Coś tam się rusza. Dobra, więcej odwagi i wiary w siebie. Mm. Nie no, bez przesady. Nie umrę. A, przebiegnę przez te straszne liście. O, drzwi, drzwi, drzwi. Dobra. Nie chcę wchodzić do środka. Tak bardzo nie chcę, nie chcę, nie chcę, nie chcę. Wiem, że tu coś na mnie wyskoczy. W poprzednich salach nie wyskoczyło, to wyskoczy w tej. Ja to wiem. Ja wiem, że zaraz krzyknę. Wiem. A wy się będziecie śmiać w komentarzach okrutnie. I oglądając to. Nie, nie ma nic.
O Boże, ja się boję po prostu tej gry. Ja, ja... Coś, coś tu było, coś, coś mi... Nie, to chyba te muchy. Ja boję się tej gry. Nie jest to taki strach, wiecie, psychologiczny, tylko... Ja wiem, że będzie jump scenka i nie lubię tego. Tu coś stoi. O, ja to sobie wezmę. Jenglot! Jenglot! Co to jest tylko? Mamy Jenglota, wow! Jakaś e, mistyczna energia. E, a! Krzesło! Krzesło zniknęło! To ja nie wiem, czy ja chcę mieć to coś przy sobie. Nie. Nie, ja tam nie chcę iść. Ej, a chrumek jest na dole, tak? On się nie teleportnie na górę. Błagam, nie, nie chcę więcej klas zwiedzać. To nie na moje nerwy. Tu coś leży. Ja to chcę. Nie chcę tego. Tu. Nie. Czy tu coś jest dla mnie? Cokolwiek? Plecaczki? Nie ma. Idziemy. Ale chcę w sumie wszystko na tyle dobrze przeszukać, żeby nie musieć nigdzie wracać. Duże drzwi. Dobra, duże podwójne drzwi. Co tu jest? O nie. Nie. Duże podwójne drzwi znaczą dużą klasę. Duża klasa znaczy jakiś chrumek, duch, e, straszna starsza śpiewająca pani z początku gry. Tak, ona tu pewnie będzie. Ona będzie chciała mnie zabić, na pewno nawet. Jakaś ładna kanapa, na kanapie coś leży. Nie, nic nie leży, nic dla mnie na pewno. Tu książeczka, nie, nie, nie chcę. Druga kanapa. Dziwne obrazki. Nic dla mnie, nic dla mnie. Drzwi. Nie. Mm. Wiecie, my chyba będziemy szli sobie po, po kolei. Myślę, że tak będzie lepiej. Nie! Nie, jakieś sapanie słyszę. Ja boję się odwrócić. Boję się, bardzo się boję. O Boże, straszna pani. Nie. Nie idziemy do strasznej pani. Aha, czyli po to były nam tamte drugie drzwi, żeby straszną panią wyminąć. Albo pana strasznego, który wygląda jak straszna pani, tak? To, wiecie, jest bardzo możliwe.
Mogę otworzyć te drzwi? Dobra, odblokowane, ale tam pewnie jest ta pani. I dlatego tam nie pójdziemy. Najpierw sprawdzimy drugą część korytarza. Może znajdziemy więcej jakichś jęglotów, które umilą nam życie, albo pewnie nie umilą nam życia. Wręcz przeciwnie, bo ja wiem, jak takie wszystko rzeczy się na horrorach kończą. O, coś tu jest. E, co? Dobra. Mm. To jakieś lokalne tradycje dziwaczne. Coraz więcej się o tym wszystkim dowiadujemy, ale ja bym chciała po prostu znaleźć wyjście. Ona na coś patrzy, ona na coś patrzy! Ja cały czas słyszę w tle te sapanie. No nie, nie. Po prostu błagam, nie. To za dużo dla mnie już. Dość mam. Chcę wyłączyć tę grę, bo nie przejdę jej w jeden wieczór. To za dużo mnie kosztuje. I zaraz siądzie mi bateria. Tak, ja, ja znam takie po prostu przypadki, tak. Oglądam dużo horrorów. Ja po prostu jestem znawcą w tej sprawie. Ale nie, ta gra aż tak nie działa na psychice, wiecie. Po prostu straszy jumpscenkami. To jest wszystko, na razie przynajmniej. Ale nie, ja nie będę się wypowiadać lepiej, bo... Bo takie wypowiadanie się zawczasu źle się kończy zawsze. Tu coś... Może plecaki kryją więcej jęglotów, albo jakiś ulotek zaproszeń na festiwale miejscowe. Chociaż zdecydowanie nie chciałabym się na żaden miejscowy festiwal Aaaa, załapać! Tam jest dziwny koleś. Nie, ja nie idę do dziwnego kolesia, ja idę na dół. Tak, ta gra wie, jak wyznaczyć mi właściwą drogę. Tu coś jest. Nie lubię tej gry. Dobra, wiecie co? Tu chyba był zapis, więc ja tutaj robię krótkie cięcie. Okej, jestem z powrotem. Wow, ktoś tu sobie stoi. Eee, czy on zniknie?
Mogę przejść obok niego? Czy on mi coś zrobi? Ktoś pewnie będzie chciał mnie tu zabić. Ale ja już jestem na to przygotowana. Wow, nietoperze tutaj sobie latają, widzicie to? Świetnie, nie sądzicie? O, tu coś... Coś na ścianach jest, ale zapewne byłam w tym miejscu już. Dobra, myślę, że wystarczy już tego strachu na dzisiaj. Tak więc to jest już koniec odcinka. Mam nadzieję, że się podobało, a na razie cześć wszystkim!